Cześć! Dziś rozpoczniemy nasz kurs przygotowujący do matury rozszerzonej z chemii. Nauczymy się obliczać średnią masę atomową, wyznaczać liczby atomową oraz masową oraz obliczać masę cząsteczkową. Ale czym jest atom? Atom to podstawowy składnik materii, który składa się z małego dodatniego jądra oraz ujemnej chmury elektronowej. Jądro to nukleony, czyli protony i neutrony. Protony są dodatnie, a neutrony, ob-, neutrony obojętne. Natomiast chmura elektronowa to elektrony otaczające jądro. Przenoszą one ładunek ujemny. Liczba masowa to suma liczby protonów i neutronów tworzących jądro atomowe. Natomiast liczba atomowa to liczba protonów i liczba elektronów danego pierwiastka. Beryl ma cztery protony i cztery elektrony, czyli jego jądro ma cztery protony i pięć neutronów. Dlatego liczba masowa wynosi dziewięć. Jak ustalić liczbę protonów, neutronów i elektronów? Zgodnie z układem okresowym glin ma trzynaście protonów i trzynaście elektronów. Żeby obliczyć liczbę protonów, wystarczy odjąć liczbę atomową od liczby masowej, ponieważ, ponieważ liczba mas-, masowa określa jądro. dwadzieścia siedem minus trzynaście równa się czternaście. Stąd wychodzi, wychodzi nam liczba neutronów. Sprawa jest trochę trudniejsza w przypadku jonów, ponieważ tu trzeba uwzględnić ładu-, ładunek. Jak powiedziałem wcześniej, tylko elektrony przenoszą ładunek między atomami. Dlatego trzeba odjąć liczbę elektronów, które zostały przeniesione na inny atom. trzynaście odjąć trzy równa się dziesięć, ponieważ jest on trójdodatni. Podobnie będzie w jodzie, gdzie trzeba dodać jeden elektron, ponieważ ten jod jest jedno, jednoujemny. Czym są izotopy? Izotopy to odmiany tego samego pierwiastka, różniące się tylko liczbą neutronów w jądrze atomowym. Tylko wodór ma nazwane swoje izotopy. Pierwszy z nich to prot, który najczęściej występuje na Ziemi. Drugi to deuter. Natomiast trzeci, który tak naprawdę nie występuje w przyrodzie, to tryt.
Masa atomowa i masa cząsteczkowa. Gramy to dość duże cząsteczki masy i trudno byłoby opisywać atomy za pomocą gramów. Dlatego użyto jednej dwunastej masy izotopu węgla C dwanaście jako punkt odniesienia. Jednostką masy atomowej jest unit, czyli po angielsku jednostka. Jeden unit to jeden przecinek sześćdziesiąt sześć razy dziesięć do minus dwudziestej czwartej grama. Natomiast jeden gram to, to sześć przecinek zero dwa razy dziesięć do dwudziestej trzeciej unita. To druga wartość to liczba Avogadra, która przyda nam się przy molach. Masę cząsteczk-, masę atomową i cząsteczkową można odczytać z układu okresowego. Patrząc na masę atomową w układzie okresowym widzimy, że jest ona równa szesnaście. Natomiast masa atomowa węgla jest równa dwanaście. Jak obliczyć masę cząsteczkową? Jest to proste. Wystarczy dodać masy poszczególnych atomów i wtedy po połączeniu ich, przemnożeniu, wychodzi nam masa cząsteczkowa. Tu mamy cząsteczkę glukozy. sześć razy dwanaście od węgla, jeden razy dwanaście, bo dwanaście wodorów oraz sześć razy szesnaście od tlenu daje nam sto osiemdziesiąt unitów. Kolejnym ważnym zagadnieniem z naszej lekcji jest średnia masa atomowa pierwiastka. Jak wiadomo, zawartość różnych izotopów jest różna. Dlatego, by ją wyliczyć, trzeba użyć, użyć tego wzoru. Po przemnożeniu liczb masowych i zawartości procentowych danego izotopu i dodaniu, dodaniu ich do siebie, a następnie podzieleniu przez sto, wyjdzie nam masa atomowa całego pierwiastka. Tego wzoru można użyć, żeby wyliczyć zawartość procentową, jaki ma, wyliczyć jaki mam pierwiastek w zdaniu lub po prostu obliczyć liczbę masową. Tu mamy przykładowe zdanie. Wodór ma dwa trwałe izotopy, prot o liczbie masowej jeden i deuter o liczbie masowej dwa. Oblicz zawartość deuteru, wiedząc, że jest go mniej. Na górze mamy wzór. Zapiszemy sobie z układu okresowego, jaka jest masa atomowa wodoru.
To jest to. Zapisujemy ułamek. Oraz tak. Po pierwsze, mamy tu prot, którego mamy x. Nie wiemy, ile go mamy, dlatego zapisujemy, zapisujemy go jako niewiadomą. Niewiadomą. Następnie, żeby nie utrudniać sprawy, zamiast y zapiszemy sto minus x od stu procent. I to będzie deuter. Jak wiadomo, deuteru, deuter ma jeden neutron w jądrze, czyli jego liczba masowa wynosi dwa. Dlatego trzeba to pomnożyć przez dwa tutaj. Teraz wyliczamy. Odejmujemy. I to jest nasz prot. Zawartość procentowa protu. Ale w zdaniu prosi nas o zawartość deuteru. Dlatego trzeba od stu odjąć nasz wynik. Wyszło nam, że deuteru jest tylko osiem dziesiątych procent. Tu mamy kolejne zdanie, nieco trudniejsze. W środowisku przyrodniczym ind występuje w postaci dwóch stabilnych izotopów. Średnia masa atomowa indu jest równa sto czternaście przecinek osiemdziesiąt dwa unity. Na dziewięć atomów izotopu o liczbie masowej trzynaście przypada sto dziewiętnaście o liczbie M X masowej M X. Oblicz masę ato-, y, oblicz liczbę masową drugiego naturalnego izotopu indu. Wezmę swój zakreślacz. I tak. Dodajemy sobie liczbę atomów. To będzie nasz mianownik.
Czyli tak. Tu jest nasza liczba, przepraszam, średnia masa atomowa dwieście, bo dziewięć dodać sto dziewiętnaście. Tu mamy izotop O M X, a tu izotop sto trzynaście razy dziewięć, bo jest tylko go dziewięć na, na dwieście. Teraz wymnażamy. Odejmujemy. I dzielimy. Wyszło nam sto czternaście i dziewięć. Zaokrąglamy to do stu piętnastu. Liczba masowa drugiego neutralnego izotopu indu to sto piętnaście.